Topik i Topcia. <laughs>
O, rytki baretki, nie do wiary. Dzisiaj przyjeżdża do nas Marysia. Już nie mogę się doczekać, kiedy ją zobaczę. Jestem taka stęskniona za nią. O wow, Topcia, ale się cieszysz. Widzę, że jesteś zachwycona. No oczywiście, że jestem. Jestem mega podekscytowana. Jejciu, ja już nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałam Marysię. Topcia, ja jestem ciekawa, czy kiedy ja miałam tutaj przyjechać, to ty też się tak cieszyłaś? No nie będę kłamać, nie, nie cieszyłam się, ale wiesz, my wtedy byłyśmy pokłócone, no i bałam się, że będzie taka niefajna atmosfera, a okazało się, że przecież jest bardzo fajnie, a jak będziemy we trzy, no i jeszcze Natalka, to już w ogóle będzie ekstra. Może masz rację, Topcia, może ja martwię się na zapas. Katie, a czym ty się martwisz? Dzień dobry, Topciu, ale ładnie dzisiaj wyglądasz. Ach, Patryk, dziękuję, dzień dobry. Topik, a co ty jesteś dzisiaj taki elegancki? Czyżbyś się tak wystroił, bo Marysia do nas przyjeżdża? E, co? Nie, jaki tam elegancki, normalnie ubrany. Nieprawda, Topik, wyglądasz jakoś inaczej i w ogóle tak promiennie, jakbyś był bardzo zadowolony. Katie, znowu zaczynasz, robisz aferę o nic. O, o, I'm sorry. No, nie o nic. Ja jestem po prostu o ciebie zazdrosna, Topik. I nie chcę znowu robić afery. Wiem, że jestem czasem bardzo niedobra i niemiła. Nie chcę taka być, ale jestem zazdrosna. Oj, Katie, Katie, nie musisz być zazdrosna o mojego brata. Przecież on świata poza tobą nie widzi. Tak jak ty mówiłaś ostatnio, że Patryk poza mną świata nie widzi. No bo nie widzę. I ja za tobą, Katie, też świata nie widzę. Och, Topik. No dobrze, to ja postaram się nie być zazdrosna. Zazdrość to okropne uczucie. O, mamusiu, cześć! No dzień dobry, widzę, że wszyscy już wstali i gotowi na przyjęcie naszych nowych gości. Nie możemy się doczekać, kiedy przyjadą. Tata już pojechał na dworzec, także na pewno niedługo wszyscy przyjadą. Ale super! Mamo, to może zrobimy takie duże rodzinne śniadanie. Świetny pomysł, Topci, pomożesz mi? Jasne! Ja też bym chciała pomóc. No to super, Katie, to chodźmy do kuchni. Ojejcia, mamusiu, jak ja się cieszę, że za chwileczkę zobaczę Topcię. Bardzo za nią tęsknię. No wiem, kochanie, wiem. Och, Natalko, żebyś ty wiedziała, jak ja tęsknię za Topcią.
Godzinę później. Super, śniadanie prawie gotowe. Hej, a co byście powiedzieli na mleko do picia? Ja lubię z rana wypić szklankę mleka. E, No, ty możesz wypić, ale Marysia nie pije mleka. E, Znaczy pije, ale takie bez laktozy, a takiego aktualnie nie mamy w domu. Topik, to ty wiesz o tym, że Marysia pije mleko bez laktoza? No, pewnie, że wiem. Niby skąd? No, bo mi powiedziała. Tak? A powiedz mi, Topik, w takim razie jaki jest mój ulubiony owoc? No, nie mam pojęcia, Katie. Nie wiem, jaki jest twój ulubiony owoc. Banan? No, Topik, nie lubię banan za bardzo. Bardzo lubię truskawka. No, ale skąd ja miałem to wiedzieć? Nigdy mi tego nie powiedziałaś. Bo nigdy nie zapytałeś, Topik. Katie, opanuj się, znowu zaczynasz. Wiecie co, ja wcale już nie jestem głodna. Masz, weź sobie to mleko i idź na śniadanko z Marysia. O, co? O, rety. Ach, wiedziałam, że tak będzie. Katie nie potrafi się powstrzymać. Jest bardzo zazdrosna o Marysię. No ale przecież to nie moja wina. Ale nikt nie powiedział, że to twoja wina, Topiku. Spokojnie, nic się nie dzieje. Katie na pewno przejdzie złość. Marysia to, Marysia tamto. Pimpek, co ty? Na swoich szczekasz? A może ja wezmę torby z samochodu? Nie! Wuja mówił, że później pójdzie po torby do samochodu. Chodźmy już do Topci. <laughs> Ona to się naprawdę cieszy. No bardzo się stęskniła za Topcią. Topciu! Przyjechali już, słyszałam Natalkę. Szybko, musimy ich przywitać. <laughs> Wszyscy bardzo się cieszą, że przyjechała Natalka i Marysia, no i moja kochana siostra. Ja pierwszy dobiegnę do windy. Nie, bo ja. No weź, posuń się. Ja chcę pierwsza przywitać Marysię. Przywitamy ją razem. O, winda już jedzie. Juhu, juhu! Marysia, Natalka! O, rety, Natalko, jak ty urosłaś! Topcia, najulubieńsza kuzynka na świecie i Topik najulubieńszy kuzyn na świecie. O, Natalko, ale się stęskniłam. Cześć, ale jak ja za wami tęskniłam. Myślałam, że nigdy się nie, nie spotkamy. Tyle czasu się nie widzieliśmy. Och, Marysia, nasza Marysia.
No to my idziemy do góry. Zaparzymy kawę, co?
No tak, ja już nie mogę się doczekać, kiedy moją siostrę zobaczę. Dzień dobry, ciociu. Dzień dobry, Topciu.
Hm. Marysia, Marysia, teraz wszyscy będą się z nią witać, zamiast ze mną się spędzać czas. Och, nienawidzę Marysia, jestem o nią bardzo zazdrosna. A co jeśli Topik będzie wolał Marysia niż ja? Wtedy będzie katastrofa. No w końcu moja siostra ukochana przyjechała do nas na wakacje. Och, Anno, jak ja się za tobą stęskniłam. <laughs> Natalko, chcesz zobaczyć prezenty? Prezenty? Jakie prezenty? Dużo prezentów. No pewnie, że chcę. O rety, Topciu, ale tu jest bajecznie. O tak, tutaj jest naprawdę cudownie. Szkoda, że wakacje dobiegają końca. I że wkrótce będziemy musieli wracać do domu. Aj tam, jeszcze sporo czasu. Jeszcze kilka dni mamy wakacji, musimy je wykorzystać. No właśnie, a gdzie jest Katie? A Katie się obraziła. Obraziła o co? O ciebie, Marysiu, bądź przygotowana. O nie, na pewno będzie mi ciągle dokuczać i ciągle będzie się ze mną kłócić. Nie chcę, żebyście myśleli, że te kłótnie są przeze mnie. Nikt tak nie pomyśli przecież, Marysiu, my dobrze wiemy, jaka jest Katie. No ale cóż, musimy zaakceptować to, jaka jest i starać się jej nie denerwować. Katie, Katie, no dobrze, pokażesz mi te prezenty, Topciu? <laughs> Oczywiście, że ci pokażę. Marysiu, chodź z nami. Okej. Było tak dobrze, kiedy nie było Marysia tutaj. Jakbym ja im nie wystarczała, tylko Marysia im potrzebna na wakacje. Nie wiadomo po co. Najpierw zobaczysz sobie, Natalko, prezenty, a później, Marysiu, pójdziemy do mnie do pokoju. Ja już nie mogę się do... <gasps> Czekać. Ja cię, co to za miejscówka? <laughs> To miejscówka zrobiona specjalnie dla ciebie. Wow, ale masz tu raj. A, Marysiu, niestety będziesz musiała spać też tutaj u góry na łóżku, no bo nie mamy, wiesz, więcej miejsca po prostu. Spoko, nie ma sprawy. Chociaż liczyłam na to, że chociaż jedną noc będziemy spały razem. Mam ci tyle do opowiedzenia. A, no dobra, to jedną noc po prostu mm, Katie będzie tutaj spała. Ja mam tu spać? Co ty teraz, Topcia? Przecież ja śpię u ciebie w pokoju. Hejka, Katie! E, Katie, cześć. No cześć, Marysia. Cześć, Natalka. Ale masz minę. Katie, uśmiechnij się trochę. Mamy gości. Gości, gości. Wiecie co, ja idę się poopalać trochę na słonku.
Ach, nic się nie zmienia ta Katie. Hmm, czasem potrafi być miła. No a dobrze, a gdzie są te prezenty? <laughs> No dobra, już ci pokazuję. Przebiorę się w strój kąpielowy i będę leżała na słoneczku. No więc najpierw może zajrzyj do skrzyni. O, do skrzyni? A co tam jest? No zobacz. O, mnóstwo zabawajek. Uuu, będę wróżką. A tu? O, jakie śliczne. A tutaj masz taki prezent, który tak sobie myślę przyda ci się do przedszkola. Topciu, nie do przedszkola, tylko do żerówki. No, do zerówki. Pokaż. O, ale śliczny plecaczek. Zajrzyj do środka. O, mm, cudowne prezenty. Och, mówię ci, kochana, to miejsce jest po prostu magiczne. Och, spędzisz tutaj kilka dni i zobaczysz, jaka będziesz wypoczęta. Mama! Mama, zobacz! Zobacz, jakie prezenty dostałam. O, widzę, że Topcia dała ci już plecaczek i jak podoba ci się? Bardzo mi się podoba, ciociu. Mamo, my chciałybyśmy pójść na miasto. Chcę pokazać Marysi ten park. On jest taki cudowny, musi go zobaczyć. No dobrze, Topciu, ale po to zrobiłyśmy śniadanie, żebyście je, je zjadły, także proszę siadać do stołu. A siostra, ty trzymaj kawkę. Dziękuję ci, kochana. Marysiu, to chodź, zjemy śniadanie i wtedy pójdziemy. Okej. Hm, niech się bawią wszyscy razem, proszę bardzo. Ja potrafię sama się sobą zaopiekować, sama się sobą zająć. Położę się na leżeczku i będę się opalała, czyli będę robiła to, co lubię robić najbardziej. Katie! Katie, gdzie jesteś? Halo, halo, Katie! Topik, a ty po co tu przylazłeś? No jak to po co, Katie? Nie chcę, żebyś siedziała sama. Jasne, jasne. W ogóle ci na mnie nie zależy. Jakby mi nie zależało, to by mnie tutaj nie było, Katie. Nie chcę, żebyś była smutna. Ja wiem, Topik, że ty wolisz Marysia niż ja. No co ty opowiadasz? Gdybym wolał Marysię, to ciebie w ogóle by tutaj nie było. No, Topik, ona przyjechała i teraz będzie w centrum uwaga. Będzie w centrum uwagi, no dobrze, no może i będzie, no wiadomo, dopiero co przyjechała i wszyscy ją witają, ale to ty jesteś dla mnie najważniejsza, Katie. Topik, naprawdę tak mówisz? No naprawdę tak mówię, Katie. Odbraź się już, bo zepsujesz cały dzień. No dobra, co macie chce, co chcecie robić? Chcę wyjechać do miasta, do parku z Marysią. Chcemy jej pokazać tutaj nadmorskie fajne miejsca. No dobra, Topik, to ja się pójdę przebrać i pojadę razem z wami. No i super.
A już w kolejnym odcinku zobaczymy, czy Katie zepsuje wspólne wakacje, a może nie będzie się więcej obrażała i już nie będzie taka zazdrosna o Marysię. Macie pomysł na to, jak Marysia i Topcia mogłyby spędzić wakacyjny dzień? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie kanał Topik i Topcia. Nie zapomnijcie, że prowadzę również kanał Bajolanki, tam też czekają na Was moje historyjki Toca Boca. Do usłyszenia, kochani. Pa!